Nioch, nioch, nioch. Jestem Chomiko-szczur. Chomiko-szczur, zaraz wam pokażę, jak się nazywam. Chomiko-szczur, małpa, wykrzyknik, małpa. Dzisiaj jesteśmy na M S P. Zajmuję kanał na I T. Natalia mi pozwoliła. <laughs> Nioch, nioch. O, co to? Prezenty. O! Włączę głos. O, cicho.
Zostało wykryte zagrożenie.
To kłamie. Co wybrać? Kartkę. Hmm.
Zostało wykryte zagrożenie.
Nie kumać tej gry. No, no. Dzisiaj taki odcinek pokazowy. O, tak wyglądał. Nazywał się Chomiko-szczur. Małpa wykrzyknik małpa. Namiot. Namiot. Jak widzicie, prezenty już otworzyłam. Jutro nagrywam nową część. Będę tylko na odcinku tu coś robić. Ile mam skarbonce? siedemdziesiąt. A ile? osiemnaście. Jak dużo. Ale mam już drugi level. No dobra, no to lecimy dalej. Ha, tylko dwa. A tu mam jeszcze jeden prezent nie otworzony. O, a to jutro. W tamtym miałam nie wiem co, ale bardzo ładnie wyglądam. A jak mam drugi level, to mogę wszystko. I tak, piszcie mi w komentarzach, co mam kupić. Ja mogę wam pooddawać parę rzeczy tutaj. Jak będę miała jakie nowe. Mhm. Poddaję wam parę rzeczy. Tak, bo ja jestem dobra. Mhm. Zaproście mnie i powiedzcie. I powiedzcie takie hasło. Y, hasło będzie łobudubu. He. He. Co ty tam robisz? Szczurze. He, nagrywam. Oh. He. No widzicie? No normalnie, no szczyt palanoi, no. Dzisiaj będzie trzy minuty, może dwie, bo nie chcę przedłużać. Dobra. I tak, co teraz mam robić? Zapraszać was? A nawet nie wiem, jak się nazywać. Pamiętajcie, mam na razie Drugi level, zero diamentów i trzysta dziewięćdziesiąt pięć kasy. A więc, aha, moja druga to jest, nie powiem, a tu jest Tinista, to jest Natalii, Tinista małpa wykrzyknik małpa, też możecie zaprosić. Ma dwadzieścia sześć przyjaciół, mam jednego. Pixel jakąś. Specjalna oferta. Piszcie, czy mam, czy mam V I P kupić. Oj, to jest na, na innej, a tu nie mam. He, he. Mogę V I P kupić. Tak, ale tylko na tydzień. Dobra, pa. Nie umiem tego zatrzymać. Natala! Co? Możesz to zatrzymać? Zatrzymać czy wyłączyć? He, wyłączyć. Pa, pa. Tutaj. Okej, pa, pa.